Grupa CMP to polska rodzinna firma, która powstała w 2002 roku. Na początku działalności prowadziliśmy 4 gabinety, skupiając się na medycynie pracy. Dziś tworzymy dynamicznie rozwijającą się sieć i świadczymy usługi z zakresu kompleksowej opieki zdrowotnej. Dbamy o zdrowie ponad 650 tysięcy pacjentów. Obecnie pod swoimi skrzydłami posiadamy 19 oddziałów na terenie Warszawy, Piaseczna, Łomianek i Józefosławia. Oto jak się rozwijaliśmy przez ostatnie 20 lat. Świadczymy usługi medyczne dla klientów indywidualnych i korporacyjnych na najwyższym poziomie, czyniąc to z troską, szacunkiem i zaangażowaniem. Stale poszerzamy naszą ofertę, dopasowując się do aktualnych potrzeb naszych obecnych i przyszłych pacjentów. Jesteśmy gotowi zaspokoić oczekiwania zarówno dużych, średnich, jak i małych przedsiębiorstw. Nasza oferta odpowiada zarówno firmom, które pragną zapewnić kompleksową opiekę medyczną dla pracowników i ich rodzin, jak i podmiotom, które planują wykonanie tylko standardowych, wymaganych ustawowo badań profilaktycznych. Klientom indywidualnym oferujemy szeroki zakres pakietów zdrowotnych oraz dostęp do pomocy ekspertów stacjonarnie, jak i online. Świadczymy usługi odpłatne oraz bezpłatne w ramach kontraktu z NFZ. Placówki POZ Centrum Medycznego CMP otrzymały akredytację Ministra Zdrowia, która potwierdza wysoką jakość leczenia i bezpieczeństwo pacjentów. Centrum Rezerwacji Wizyt oraz Portal Pacjenta pomagają nam skutecznie i szybko obsługiwać pacjentów. Od 2019 roku bierzemy czynny udział w międzynarodowych badaniach klinicznych. Prowadzimy badania nowych leków i terapii, m.in. z zakresu kardiologii, alergologii i pulmonologii. Wspieramy również młodą kadrę lekarską, zapraszając ich na rezydenturę do naszych oddziałów. Poprzez modernizację naszych placówek dbamy o jak najlepsze warunki pracy dla personelu medycznego, administracyjnego oraz naszych pacjentów. Nie od dziś wiadomo, że wystrój wnętrza, w którym przebywamy, ma wpływ na nasz nastrój. Dlatego też przykładamy wagę do jednolitego standardu wykończenia wnętrz w oddziałach. Wprowadzamy jednakową identyfikację wizualną, zapewniając komfort i dobre samopoczucie pacjentom. W centrum uwagi stawiamy ludzi, pacjentów, naszych pracowników i współpracowników. Praca zespołowa pomaga osiągnąć nam postawione cele, a troska o pacjenta determinuje styl naszej pracy. Dbamy o dobrą atmosferę w oddziałach, w pełni angażując się w pomoc drugiemu człowiekowi.